Pamiętasz ten moment, gdy po raz pierwszy powiedziałeś komuś o swoich lękach? Gdy odsłoniłeś przed kimś swoje najgłębsze wątpliwości, myśląc, że znajdziesz zrozumienie? A potem obserwowałeś, jak ta osoba wykorzystuje tę wiedzę przeciwko tobie. W najgorszym możliwym momencie. Jak broń wymierzoną prosto w serce. Stoisz teraz przed lustrem i zadajesz sobie pytanie, dlaczego ludzie, którym ufamy, tak często stają się tymi, którzy nas ranią? Dlaczego nasza szczerość staje się naszą słabością? Odpowiedź jest brutalna i stara jak świat. W starożytnych Chinach żył człowiek, który rozumiał ludzką naturę lepiej niż ktokolwiek przed nim. Sun Tzu. Nie był tylko strategiem wojennym. Był psychologiem, który widział ludzi takimi, jakimi naprawdę są, nie takimi, jakimi chcieliby być. Uważał, że każda interakcja między ludźmi to forma wojny, nie zawsze krwawa, ale zawsze strategiczna. Każdy szuka przewagi, każdy zbiera informacje, każdy czeka na swój moment. Brzmi to cynicznie? Może. Ale zastanów się przez chwilę nad swoim życiem. Ile razy twoja otwartość została wykorzystana? Ile razy ktoś, kto znał twoje słabe punkty, uderzył w nie w idealnym momencie? Ile razy pomyślałeś, przecież mu zaufałem? Nie chodzi o to, że wszyscy ludzie są źli. Chodzi o to, że wszyscy ludzie są ludźmi. A ludzie, gdy są pod presją, gdy czują się zagrożeni, gdy walczą o coś ważnego, sięgają po każdą dostępną broń. Twoja szczerość może być tą bronią. Pierwsza rzecz to zrozumienie różnicy między bliskością a strategią. Myślisz, że otwartość buduje więzi i czasami tak jest, ale częściej buduje zależność. Gdy ktoś zna twoją słabość, przestajesz być dla niego zagadką, stajesz się przewidywalny. A przewidywalność oznacza podatność na manipulację. Pamiętasz swojego kolegę z pracy, który zawsze narzeka na szefa, który opowiada ci o swoich problemach finansowych, o tym, jak bardzo potrzebuje tej pracy. Wydaje ci się, że jest szczery, otwarty, że was łączy zaufanie. Ale gdy nadchodzi moment awansu, gdy musicie konkurować, nagle wszystko się zmienia. Nagle twoje własne zwierzenia stają się jego atutem. To nie jest złośliwość, to jest natura. Arthur Schopenhauer całe życie obserwował, jak ludzie używają emocji jako narzędzi władzy. Uważał, że współczucie, które okazujemy innym, często jest sposobem na zdobycie informacji. Pytamy, jak się czujesz? Nie dlatego, że naprawdę chcemy wiedzieć, ale dlatego, że chcemy wiedzieć, gdzie jesteś psychicznie. Czy jesteś silny, czy słaby.
Czy można na ciebie liczyć, czy trzeba cię omijać. Druga rzecz to rozróżnienie między ludźmi, którzy zasługują na twoją otwartość, a tymi, którzy jej nie zasługują. Ale tu jest pułapka. Nie możesz tego wiedzieć z góry. Ludzie nie chodzą z napisem „wykorzystam twoją szczerość przeciwko tobie”. Wręcz przeciwnie, często ci, którzy wydają się najbardziej godni zaufania, okazują się najniebezpieczniejsi. Dlaczego? Bo to właśnie oni mają dostęp do twoich najintymniejszych myśli. Zastanów się nad swoimi najbliższymi relacjami. Rodzina, przyjaciele, partnerzy, to właśnie oni wiedzą, czego się boisz. To oni wiedzą, co cię boli. To oni wiedzą, jakie słowa mogą cię zniszczyć. I to właśnie oni w momentach konfliktu najczęściej po nie sięgają. Nie dlatego, że są źli, dlatego, że są skuteczni. Jeśli to, co mówię, przemawia do ciebie, jeśli czujesz, że dotykam czegoś prawdziwego w twoim doświadczeniu, zostaw mi o tym znak. Pokaż, że rozumiesz tę trudną prawdę. Ale czy to oznacza, że mamy żyć w izolacji, że mamy nikomu nie ufać, że mamy stać się zimni i wyrachowani? Nie, to oznacza, że mamy być mądrzejsi. Trzecia rzecz to sztuka selektywnej otwartości. Sun Tzu mówił o poznawaniu siebie i poznawaniu wroga, ale prawdziwą sztuką jest poznawanie sytuacji. Czasami możesz być otwarty, czasami musisz zachować tajemnicę. Czasami twoja szczerość będzie bronią, a czasami tarczą. Kluczem jest kontrola. Gdy ktoś pyta cię o twoje słabości, nie odpowiadaj automatycznie. Zatrzymaj się, pomyśl, dlaczego pyta? Co z tą wiedzą zrobi? Czy naprawdę chce ci pomóc, czy po prostu zbiera informacje? Najlepsi manipulatorzy zadają pytania, które wyglądają na troskę. Jak się czujesz? O co się martwisz? Co cię naprawdę boli? Ale gdy odpowiadasz, oni nie oferują pomocy. Oni przechowują te informacje na później. Carl Jung spędził życie na badaniu tego, co ludzie ukrywają przed sobą i przed innymi. Uważał, że każdy ma cień, część siebie, której się wstydzi, którą chce zatuszować. Ale odkrył coś jeszcze bardziej niepokojącego, że ludzie instynktownie wyczuwają cudze cienie i używają ich do kontroli. Gdy pokazujesz komuś swoją ciemną stronę, myśląc, że to buduje zaufanie, często robisz coś przeciwnego. Dajesz mu broń, którą może użyć przeciwko tobie, gdy przyjdzie odpowiedni moment. To nie jest paranoja, to jest realizm. Ale jest też druga strona tej monety. Filozof Emmanuel Levinas myślał inaczej. Uważał, że prawdziwa ludzkość rodzi się właśnie w momentach największej wrażliwości.
Że gdy otwieramy się przed drugim człowiekiem, tworzymy przestrzeń dla prawdziwej więzi. Że bez ryzyka nie ma miłości, bez otwartości nie ma prawdziwej bliskości. I miał rację, ale tylko częściowo. Czwarta rzecz to rozumienie tego, kiedy ryzykować. Nie chodzi o to, żeby nigdy nie być szczerym. Chodzi o to, żeby być szczerym strategicznie. Żeby twoja otwartość była wyborem, nie odruchem. Pomyśl o tym jak o inwestycji. Gdy inwestujesz pieniądze, nie wkładasz wszystkiego w jedną akcję, dywersyfikujesz, testujesz, obserwujesz. Tak samo jest z zaufaniem. Zacznij od małych zwierzeń. Popatrz, co druga osoba z nimi robi. Czy je szanuje, czy je chroni, czy o nich nie mówi? Czy nie używa ich przeciwko tobie w najmniejszym nawet konflikcie? Większość ludzi obleje ten test i to ci mówi wszystko, co musisz wiedzieć. Pamiętasz moment, gdy po raz pierwszy ktoś wykorzystał twoją szczerość przeciwko tobie? To uczucie zdrady, nieprzyjemny smak w ustach, ten głos w głowie, który mówi nigdy więcej. To była lekcja, brutalna, ale potrzebna, ale nie wyciągnąłeś z niej właściwego wniosku. Pomyślałeś, ludzie są źli, albo nie powinienem nikomu ufać. To były złe wnioski. Właściwy wniosek brzmi, muszę być mądrzejszy w wyborze, komu i kiedy ufam. Piąta rzecz to obserwacja wzorców. Ludzie, którzy wykorzystują twoją otwartość, nie robią tego przypadkowo. Mają wzorce, zachowania, które możesz rozpoznać. Zawsze pytają więcej, niż sami się dzielą. Zawsze pamiętają twoje słabości, ale zapominają o twoich siłach. Zawsze są dostępni, gdy potrzebujesz ich wsparcia, ale niedostępni, gdy potrzebujesz ich dyskrecji. Obserwuj, jak ludzie mówią o innych. Jeśli ktoś opowiada ci sekrety innych ludzi, opowie innym twoje sekrety. Jeśli ktoś krytykuje swoich przyjaciół w ich nieobecności, w twojej nieobecności będzie krytykował ciebie. To nie jest cyniczność, to jest matematyka. Ale najważniejsza jest szósta rzecz, rozumienie tego, że twoja prawdziwa siła nie leży w ukrywaniu słabości, lecz w wybieraniu, komu je pokazujesz. Są ludzie, którzy zasługują na twoją otwartość. Ludzie, którzy chronią twoją wrażliwość jak własną. Ludzie, którzy twoje zwierzenia traktują jak skarb, nie jak broń. Ale są też tacy, którzy na twoją otwartość nie zasługują. I nie musisz czuć się winny z tego powodu. Sun Tzu nie mówił, żeby nie mieć przyjaciół. Mówił, żeby rozumieć naturę każdej relacji, żeby wiedzieć, kiedy jesteś w bezpiecznej przestrzeni, a kiedy na polu bitwy.
Różnica jest subtelna, ale kluczowa. Gdy jesteś w bezpiecznej przestrzeni, możesz być sobą. Możesz być wrażliwy, niepewny, ludzki. Możesz dzielić się swoimi lękami i marzeniami. Możesz prosić o pomoc. Ale gdy jesteś na polu bitwy, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy, musisz być strategiczny. Musisz chronić to, co najważniejsze. Musisz pamiętać, że każde słowo może być użyte przeciwko tobie. Kluczem jest rozpoznanie, gdzie się znajdujesz. Siódma rzecz to zrozumienie, że ludzie się zmieniają. Ktoś, kto dziś jest twoim przyjacielem, jutro może być twoim rywalem. Ktoś, kto dziś cię chroni, jutro może cię zaatakować. Nie dlatego, że jest zły, lecz dlatego, że zmieniły się okoliczności. Może walczycie teraz o tę samą pozycję, może oboje kochacie tę samą osobę, może macie różne wizje tego, co jest słuszne, może po prostu życie postawiło was po przeciwnych stronach. Wtedy twoja dawna otwartość staje się jego przewagą. Nie chodzi o to, że masz być podejrzliwy wobec wszystkich. Chodzi o to, że masz pamiętać, ludzie mają swoje interesy i gdy twoje interesy kolidują z ich interesami, będą walczyć każdą dostępną bronią. Czy to oznacza, że nigdy nie masz być szczery, że nigdy nie masz się otwierać, że nigdy nie masz pokazać swojej ludzkiej strony? Nie. To oznacza, że masz być mądrzejszy. Ósma rzecz to budowanie wewnętrznej siły, która nie zależy od zewnętrznego wsparcia. Gdy twoja pewność siebie zależy od akceptacji innych, stajesz się zależny od ich opinii, a to czyni cię podatnym na manipulację. Ale gdy twoja siła płynie z wewnątrz, gdy znasz swoją wartość, niezależnie od tego, co inni o tobie myślą, stajesz się niewzruszony. Możesz być otwarty, ale nie desperacko. Możesz dzielić się sobą, ale nie potrzebować walidacji. To jest prawdziwa moc. Dziewiąta rzecz to rozumienie, że czasami najbardziej kochający ludzie mogą cię skrzywdzić. Nie ze złości, lecz z miłości. Rodzice, którzy używają twojej wrażliwości, żeby cię uratować. Partnerzy, którzy używają twoich lęków, żeby cię zatrzymać. Przyjaciele, którzy używają twoich marzeń, żeby cię zdyskredytować. Robią to, bo myślą, że wiedzą, co dla ciebie najlepsze. Ale efekt jest ten sam. Twoja otwartość staje się bronią wymierzoną przeciwko tobie. Nawet miłość może być formą kontroli.
Dziesiąta i ostatnia rzecz to akceptacja paradoksu. Żeby być prawdziwie bliskim z kimś, musisz wiedzieć, kiedy zachować dystans. Żeby być prawdziwie szczerym, musisz wiedzieć, kiedy milczeć. Żeby prawdziwie zaufać, musisz wiedzieć, kiedy być ostrożnym. To nie jest cynizm, to jest mądrość. Sun Tzu powiedział, że najlepsza wojna to ta, której się nie toczy. Najlepsza obrona to ta, o której nikt nie wie. Najlepsza siła to ta, której nie musisz używać. Tak samo jest z otwartością. Najlepsza szczerość to ta, która jest świadoma. Najlepsza wrażliwość to ta, która jest chroniona. Najlepsza miłość to ta, która jest mądra. Gdy zaczynasz rozumieć tę prawdę, zaczynasz żyć inaczej. Nie stajesz się zimny. Stajesz się selektywny. Nie przestajesz kochać. Zaczynasz kochać mądrzej. Twoje relacje stają się głębsze, bo są oparte na wzajemnym szacunku, nie na wzajemnej zależności. Twoje przyjaźnie stają się silniejsze, bo są oparte na wyborze, nie na potrzebie. I paradoksalnie, gdy przestajesz desperacko potrzebować akceptacji innych, zaczynasz ją otrzymywać. Gdy przestajesz być książką otwartą dla wszystkich, zaczynasz być cennym skarbem dla wybranych. Jeśli czujesz, że te słowa dotykają czegoś prawdziwego w twoim życiu, jeśli rozpoznajesz w nich swoje doświadczenia, daj mi znać. Nie jesteś sam w tym odkryciu, nie jesteś sam w tej drodze do mądrości. Może to brzmi ciężko. Może wydaje ci się, że życie według tych zasad oznacza życie w ciągłej czujności, ale prawda jest odwrotna. Gdy zaczynasz rozumieć naturę ludzkich relacji, gdy zaczynasz być selektywny w swojej otwartości, gdy zaczynasz chronić to, co najważniejsze, życie staje się łatwiejsze. Nie dlatego, że masz mniej problemów, dlatego, że masz lepsze narzędzia do radzenia sobie z nimi. Przestajesz być zaskoczony, gdy ktoś cię zawiedzie. Przestajesz być zraniony, gdy ktoś wykorzysta twoją dobroć. Przestajesz być bezradny, gdy ktoś użyje twoich słów przeciwko tobie, bo jesteś przygotowany, bo jesteś mądry, bo rozumiesz grę. A w tej grze, którą nazywamy życiem, nie wygrywają ci, którzy są najmilsi. Wygrywają ci, którzy są najmądrzejsi, ci, którzy potrafią być otwarci, ale nie naiwni. Ci, którzy potrafią kochać, ale nie tracić siebie. Ci, którzy rozumieją, że prawdziwa siła nie polega na tym, żeby nie mieć słabości. Polega na tym, żeby wiedzieć, komu je pokazać. Stoisz teraz przed wyborem. Możesz dalej żyć jak dotychczas, otwierając się przed wszystkimi, licząc na ich dobroć, ryzykując swoje serce za każdym razem.
Możesz dalej być zaskoczony, gdy cię zranią, rozczarowany, gdy cię zawiodą, zrozpaczony, gdy cię wykorzystają. Albo możesz zacząć żyć mądrzej, możesz zacząć wybierać, komu ufasz, możesz zacząć chronić to, co najważniejsze, możesz zacząć budować relacje oparte na wzajemnym szacunku, nie na jednostronnej otwartości. Nie oznacza to, że staniesz się zimny. Oznacza to, że staniesz się mądry. Twoja wrażliwość nadal będzie twoją siłą, ale teraz będzie także twoją mądrością.